O!
Zajęte! Jeszcze nie!
Nie, no nie zajęte, no zapraszamy, no już do... Bi-
Dobra, wchodźcie. Panie, panie, panowie z ogromną satysfakcją wchodzą!
Dzień dobry, Kaliber
Abracadabra!
Dzień
czterdzieści
Dzień dobry!
dobry!
cztery, dzień dobry, raz, dwa, trzy, w Polsce trzy razy, raz, dwa,
Dzień dobry! Siemano! Hej! Ja się nie całuję, nie całuję się.
Siadajcie!
trzy, o proszę.
Siadajcie! Ty tam, ten tu, ten tu, ten tutaj!
Siadamy. No ale rozstawiasz? Tak nie po kątach.
Nie wymyłem zębów mądrości.
Rozsadził, słuchaj, nie, no ale trzy razy się przytuliliśmy, a mówią, że
Jezu.
Tak.
tak trzeba w Polsce, po trzy razy.
Słuchajcie, ja muszę tak zrobić, naprawdę, słuchajcie, naprawdę tak.
A ja tak, a ja tak robię.
No to ja tak.
Tak.
No właśnie, tak robi i
Zajebiście, że do nas wpadliście.
Tak.
trzyma tutaj dziecko.
Cztery, i cztery, i pyk, i hit, jest, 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 i pyk.
Kaliber, kaliber czterdzieści cztery tutaj u nas jest.
Jest.
Dumni?
To zacznijmy od tego, co najważniejsze. Pok- pokaż
Dumni, dumni, niebladzi, opaleni, dumni.
No właśnie, bo płyta ukaże się trzynastego lutego, czterdziesty czwarty dzień roku.
Wiesz, wiesz co, my tak pomyśleliśmy sobie, że skoro była tak dawno zapowiadana, to trochę urwiemy ten czas. Od jutra dostępna w sklepach.
O proszę.
Seruwa?
Tak.
Jednak? No tak, bo w sobotę nikt nie chodzi do sklepu żadnych, no dobra. Y, możemy?
No, bo podatki są wyższe.
Słuchajcie, szesnaście lat minęło. szesnaście...
Jak jeden dzień.
Jak jeden dzień, jak to było w czterdziestolatku, szesnaście lat. Y, na twoim koncie w tym czasie ile? Pięć solówek, solowych płyt?
Pięć.
Pięć. Ty też różne rzeczy robiłeś, Joka.
I u mnie pięć featuringów.
Aha.
I pięćdziesiąt pięć koncertów. Na czterech kontynentach.
Jezu, Joka!
Uh, nie, żartuję, no na dwóch.
Słuchajcie, Joka, ty powinieneś się udzielać przy okazji jeszcze z innej beczki trochę w jakichś fajnych, wiesz, kreskówkach, w bajkach, no, ze swoim zajebistym głosem.
Słuchaj, załatw mi taki etat. <laughs> Ja każdy.
Nie, nie rób tego, nie rób tego.
Tylko komplementy rzuca, wiesz, bez żadnych obietnic.
Kolejny album miał być, nie rób tego.
O, już.
No właśnie, a co się, co się działo? Że cię w końcu tknęło, żeby się ruszyć do roboty i, i zrobić nowy materiał i wrócić po tylu latach.
Wiesz co, ten rytm, może teraz jest dobry czas, żeby mnie, co mnie tknęło. Wiesz, ciężko mi w tej chwili powiedzieć, co to dokładnie było, bo to, wiesz, tknęło nas dwa lata temu, jak zaczęliśmy grać masę koncertów, jak zaczęło na nie przychodzić bardzo dużo ludzi i tak w pewnym momencie ktoś przyszedł, tak mnie tknął i powiedział, stary, nagraj
Ale...
O ten jo, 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 jo.
płytę. I to, no, to było mniej więcej tak, tknęło, tknę, tknęło mnie to, że okazało się, że dużo ludzi jakby, wiesz, yy, tak, czeka, te kawałki, które nagrywaliśmy wcześniej, dobrze się im kojarzą z jakimiś dobrymi chwilami, nie wnikam z jakimi, ale te, <laughs> ale okazuje, tak.
Czeka. To miałeś tutaj swój spory udział w namowach
Nie, skądże znowu? Jego nie trzeba było zbyt dużo namawiać, wiesz, to raczej trzeba było stworzyć warunki, wiesz, musiał zacząć powstać bity, fajny klimat, wiesz, i, i poszło samo.
I zajrzymy no. do środka, ile mamy numerów?
Czy to jest takie istotne? Słuchaj, no widzę osiemnasty w numerek na samym końcu, chociaż są, jest tam intro, jest outro, są jakieś skity i tak dalej.
Co mamy? A dalej, jeśli chodzi o stylistykę, na pewno nie ma reggae, na pewno nie ma
Kurwa, trzynaście, czternaście jest to. Nie, nie ma reggae, nie ma
trapu.
trapów, to już mówiłeś u nas kiedyś, łączyliśmy się z tobą.
reggae, nie ma trapów, tak, tak.
To co mamy?
Co mamy?
Kotlety stary odgrzewany, czy
Co? Ja proszę cię, nie mów nawet takich rzeczy. Nie ma schabowych, nie ma karminadli, nie ma steków żadnych.
świeżo, fajnie?
Myślę, że jest mięcho, jest mięcho, jest nasze hip-hopowe mięcho, jest myślę trochę Śląska.
Mhm. Mhm.
Jest przede wszystkim, tak jak już chyba wspominałem, jest ten tribute dla, dla, dla tego hip-hopu, na którym się wychowaliśmy. Oprócz tego jest nasz klimat na pewno kalibrowy, jest zabawa słowem, jest nawet jakiś społeczny kawałek bardziej. Jest i bajka na dobranoc. Wiesz, myślę, że pełen klimat, no trochę odrobineczka psychorapu, du, du, dużo truskulu, trochę conscious hip-hopu, takie różne, wiesz, tam.
A i jest też ułamek Miała być czwarta czterdzieści cztery.
Nigdy nie miał być czwarty czterdzieści cztery.
Ale właśnie jak rozmawialiśmy, to tak mówiłeś.
Ja mówiłem, z moich ust to nigdy nie padło.
No? Nie?
A to jednak ty.
Ale tak już pisali, to, no to, to, to.
Nie.
Ale to, to media to chyba podchwyciły jakoś, co?
Media podchwyciły to jakiś taki strzał, to chyba coś na zasadzie roboczego tytułu czy coś, nie? Takie skojarzenie.
Okej.
Czwarta płyta czterdzieści cztery.
No jest też już zrobiony nowy klip, który ukaże się lada chwila.
No, jutro.
Jutro? Pojutrze? Jutro? Też jutro?
Jutro, jutro ma być jutro.
O, proszę.
No dobrze. Okay. Słuchajcie, zajebiście, że jesteście.
Zdradziliśmy chyba, przepraszam Jankę, wszystkie tajemnice.
No, no to teraz chłopaki będą musieli go skończyć już naprawdę szybko.
No dobra, to zapowiadamy klip już teraz, tak? Halo, halo, chcecie, żeby powiedzieli? Co?
Do kamery, macie szansę teraz do kamery.
A, no to podpowiedziałeś nam.
Tutaj proszę bardzo, do której? Do tej zapowiedzieć, że już jutro za- zagramy.
Rozumiem, że, że nasz klip możemy, tak? Aha. A, myślałem, że nasz teraz gracie klip.
Tak, wasz, no. Nie, jeszcze nie, bo jeszcze nie mamy, no.
Ile kamer.
O, tak, tak, klip będzie, nowy klip, już mogę powiedzieć do kawałka Why is it fresh?
<laughs> No tak, tutaj kawałeczek.
Możecie się go spodziewać już w ciągu naprawdę najbliższych godzin, odliczacie, patrzcie, siedemnasta czterdzieści cztery, odliczajcie swoje zegarki.
Yeah. Coś w tym jest.
Dodzwonił się do nas e, młody człowiek, e, który również zajmuje się muzyką i rapuje, proszę bardzo. Halo, halo, cześć!
Siema.
Cześć, Janku! E, ponoć e, chciałeś coś nawinąć dla chłopaków.
No chciałem coś nawiązać dla chłopaków.
No to dawaj!
Dobra, to dajemy. To my jesteśmy hip-hop, to ten styl, to te brzmienie zrobimy niezły. Gdy usłyszysz nas na scenie, że potencjał we mnie drzemie, mówiło mi tak już wielu, siedzę w tym trzy lata i docieram powoli do celu.
Yeah! Bang!
To już koniec?
Dobry!
Ale słuchaj, propsy na dzień dobry dostałeś od chłopaków, a teraz dawaj pytanie.
Będzie jakaś trasa koncertowa?
Oczywiście, że będzie trasa koncertowa.
Trasa, trasa.
Świetne pytanie, bo właśnie miałem o tym mówić. Będzie trasa koncertowa. Zapraszamy oczywiście, sprawdzajcie nasze Facebooki, Facebooki, sprawdzajcie naszą stronę internetową k cztery cztery kropka info. Ruszamy jak najbardziej w trasę, także już niedługo się zaczyna.
Zaczynamy natychmiast, dokładnie.
A na, najbliższy kiedy?
Mhm.
Coś wiadomo już? Macie ustalone, czy jeszcze nie?
E, tak, mamy ustalone, ale to tak jak mówię, sprawdzajcie, bo to na bieżąco się, jedne się potwierdzają, inne się przesuwają, inne się potwierdzają, kolejne, także, także na pewno będzie tego trochę.
Mhm. Mhm.
Dobra, Janek, to tobie serdecznie dziękujemy. Tutaj proszę bardzo.
Można kogoś pozdrowić?
Słucham?
Pozdrawiaj, dawaj, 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 pozdrawiaj.
Można pozdrowić?
Jasne.
No to chciałbym pozdrowić mojego ziomka Krzyża, Łazarza i całą ekipę Kaliber czterdzieści cztery i S K T V.
Mm. Dziękujemy
Pozdrawiamy cię.
Trzymaj się, stary.
serdecznie. Dla ciebie lecą dwie płytki, proszę bardzo. O!
Dobra, mamy płytę, w środku sporo zacnych postaci. Pogadajmy o tych y, featuringach.
Mhm. Już pozwolę sobie postawić tę płytę, bo naprawdę będzie, że się nie mogę od niej oderwać.
Joka, mów, mów, Joka powie.
Featuringi, tak. E, featuringi są ze Śląska, tak jak my, no bo każdy chyba wie albo nie wie, jesteśmy ze Śląska,
Tak w rodzinie.
Ja.
e, jesteśmy tam korzennie związani.
Ja.
E, jest Rahim,
Dobrze go.
Ja.
jest Grubson i jest Gutek.
Ja. Ja.
Mhm.
Czyli wszystko zostało w rodzinie.
Jak
Tak.
A nie chcieliście na przykład zaprosić na płytę jakiegoś młodego ziomka, którym się jaracie z polskiej sceny?
najbardziej, jak najbardziej. Nasze ziomy.
Nie myśleliście o tym?
No wiesz co, pomysły były różne, ale tutaj chcieliśmy zrobić ukłon do tych ludzi, z którymi, że tak powiem, tworzyliśmy i z którymi wspólnie nadal jakoś tworzymy śląską scenę. Bo wiadomo, ten Rahim to jest, że, że tak powiem, z naszych czasów i od naszych lat tworzy. Grubson jest znakomitym, naszym zdaniem, reprezentantem tego młodszego pokolenia, oczywiście nie najmłodszego już.
Mhm.
I myślę, że w obaj, Gutek oczywiście też znakomicie się sprawdzili.
Jak się czujecie, powiedzcie, a propos jeszcze tego, że to już jutro, tak? No sporo pracy, nie wiem, będziecie spać? Dzisiaj jakiś plan jest w ogóle, żeby pójść spać, czy czekacie? Nie wiem.
No plan jest! <laughs> Tak
No, no.
Nawet, nawet nocleg sobie wzięliśmy.
jest.
<laughs>
Ale no jak, jak, co to za uczucie? Do czego możecie to porównać? Nie, jakby się dziecko wam rodziło, o, spoko, za chwilę idziemy odebrać poród, jak to jest?
Nie no, zajebiście spełnionej roboty, no.
W studiu, zwłaszcza przy kon- pod koniec materiału, to było takie uczucie. Teraz już, wiesz, kończyliśmy na samym początku stycznia, czy pod koniec grudnia, także już
No.
Mhm.
jakby miesiąc minął i zdążyliśmy się z tym jakby, jakby oswoić, że ta płyta już jest, jest zrobiona.
Mhm.
No a teraz tylko czekamy na, na to, żeby się pojawiła w sklepach, no żeby to już nie było kiedy, kiedy, tylko żeby było jest.
Mhm. Okej, zajebiście. Za chwilę pogadamy jeszcze o, o tej produkcji, o, to, o tym, co jest w środku, bo wygląda to naprawdę co najmniej bosko. No dobra, i tyle.
Nie wolno jeszcze pokazywać,
Nie wolno?
No
mówili, nie wolno
Nie pokazał, nie
wolno, dobra, no.
jeszcze.
było, nie
Pokazałeś.
Ej!
weszłeś!
<laughs> No i proszę bardzo, wróciliśmy, chłopcy dalej z nami i ja teraz rzucam szybciutkie pytanie do Joki. Czy w związku z tym, że się ruszyłeś do roboty i wydaliście wspólnie album, możemy się na przykład spodziewać solowych projektów z twojej strony?
Tak, wziąłem wolne z roboty i <laughs> dlatego możemy się spodziewać, myślę.
<laughs>
Mam, wiesz, muszę pozbierać myśli, bo teraz ciężko przy premierze od razu mówić o następnej płycie.
Okej.
<laughs> Ale ten, ale oczywiście, że tak.
Ja się pytam tylko o cień szansy, wiesz co jest. Cień szansy jest, tak.
Cień szansy jest, tak, to ci od razu mogę rzucić cień szansy, że tak.
A propos fajnych rzeczy, które niedawno robiłeś, Nospr, Katowice, Miłosz, Jimek, no byłem, widziałem stary, krzyczałem, piszczałem, coś fantastycznego.
Tak. Tak, byłeś na Nosprze, no widziałem, no, no. Świetnie.
Coś o tym projekcie szybko powiedz jeszcze.
No świetny projekt, sześćdziesięciu dwóch muzyków, Jimek, Miłosz, e, organizator, świetna ekipa filmowa Cinematic Artist, świetne wydarzenie, pani dyrektor Nospru w Katowicach. W ogóle ja jestem fanem tego miejsca, które powstało w Katowicach, Muzeum Śląskiego, Nospru i tego wszystkiego, dlatego z największą przyjemnością wystąpić na takiej scenie to mega przyjemność.
Mhm, tak, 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 tak. Tam też fajnie jakbyście wystąpili. Powiedzmy jeszcze o, o tym, kto stworzył projekt, ten ładny, kto to zrobił?
Projekt jest Michała Dziekana.
Mhm.
Kto nie zna, niech sobie poszuka w internecie i sprawdzi, bo to jest fantastyczny rysownik.
Mhm.
W środku jest rozkładowy plakat, to może nie będziemy go tak
Mhm.
Nie wolno.
zupełnie w całości wszystkie jeszcze
No nie,
Jankes i tak to...
pokazywać, ale...
bo ja przelecę go, przelecę, da, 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 patrz, patrz, patrz.
Dobra.
Ale nie przelatuj
Raz, dwa, trzy.
Fo, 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 fo.
plakatu, nie przelatuj plakatu.
Już, dobra.
Kto tam znał wcześniej okładki Kalibra i lubił tam sobie w nich pogrzebać, znaleźć jakieś rzeczy, to na pewno będzie miał dużo do digowania, będzie dużo rzeczy do obejrzenia, znalezienia, bo tam w środku na plakacie są rzeczy nawiązujące do kawałków naszych.
Ja tutaj jako porządkowa planu zarządzam szybko, bo czas nas goni, chłopaki.
Podpisywanie. Każą kończyć, Joka.
No, jeden marker, drugi marker.
Matka dzwoni, matka woła na obiad. Dajcie długopis.
Mama woła na obiad!
Ściana wasza!
Na...
Jak ja się nazywam? Jak ja mam się podpisać?
Dawaj, na, nazwij się jakoś!
O proszę. Znalazł sobie miejsce.
A ja tu obok,
Joka.
Kochani moi, e,
elegancko.
Ręka drżała, ale zrobiłem to.
żegnamy się z chłopakami, dziękujemy serdecznie.
Dzięki.
Dzięki chłopcom uprzejmości już jutro możecie zgarnąć ich e, krążek w sklepach.
A my za chwilę wrócimy.
A